Jest.
Pierwsza rybka, brawo, brawo panowie, bijemy brawo.
No mamy zwycięzcę tak na razie.
O!
Prawie nastąpił zamach na moją osobę. I zmiana bociana. No i rewelacja.
Jest super. Współpraca na najwyższym poziomie.
Dokładnie.
Towarzystwo było świetne, ryba dopisała. Uwielbiam, jak one tak dostojnie odpływają powoli, majestatycznie. To jest wspaniały widok.
Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was na kolejnym filmie. Tym razem odwiedziłem łowisko, które odwiedza chyba każdy. Ostatnimi czasy jest to Rędzin. Eee, ludzi jest masakra po prostu, jest, jest pełno. Mm, natomiast ja jestem tutaj z ekipą. Jestem z Krzyśkiem, Ryśkiem i Grześkiem. Siedzą tutaj po mojej lewej stronie. Chłopaki ostatnio połowili, dowalili ryb jak gnoju, jak to się mówi. W, w środę złowili prawie pięćdziesiąt kilo leszczy. E, I to takie naprawdę fajne, powyżej pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, więc e, ja chciałbym, może jeden taki dzisiaj mi wystarczy, będę skromny. Jest dużo ludzi, więc presja e, myślę, że może zrobić swoje, ale ryba tutaj jest i, i wierzę, że coś dzisiaj połowimy. Jest z nami Chris.
Witam wszystkich, hej.
Ostatnio połowiłeś tutaj naprawdę na grubo.
Tak, to można powiedzieć, że to była, jak to się mówi, rzeźnia w biały dzień.
Bo to co, i w weekend, i potem w środę byliście, nie?
Tak, byliśmy w sobotę, w sobotę też się zaczęło, w sobotę też nam się ładnie zaczęło robić. Ale tak naprawdę w sobotę to przyjechaliśmy tak na, na rekonesans, zobaczyć, co zadziała, jak zadziała. I z wiedzą, którą mieliśmy po sobocie, przyjechaliśmy w środę i wszystko odpaliło, bo udało nam się prawie pięćdziesiąt kilogramów złowić ryby.
No to mega, mega wynik naprawdę. A w ile godzin?
Sześć.
No to naprawdę szacunek.
No, ryby nam się pięknie ustawiły w łowisku, także no mówię, rzut, trzy minutki, branie, hol.
Super.
I wszystko, wszystko miało to na tym. No taktyka na, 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 na dzisiejszy dzień jest taka sama jak w środę, czyli zanęta dwa do jednego mniej więcej z gliną wiążącą i troszkę rozpraszającej. Joker z caster, hakówka, delikatnie białej, delikatnie pineczki i to wszystko, bo, bo jednak tutaj pinka nie chodzi. To już jest sprawdzone. I
Spoko, no to miejmy nadzieję, że dzisiaj tak samo ryby odpalą, nie?
no miejmy nadzieję, nie? Na pewno coś złowimy, tak? A czy się uda jakiś ogromny wynik zrobić, no to zobaczymy też, czy presja wędkarska dzisiaj na to pozwoli, no bo ja się tutaj dzisiaj czuję jak na mega zawodach, tak?
No ja jestem dobrej myśli.
Bo jest naprawdę ogrom ludzi.
No to jest prawda.
Także zobaczymy.
Spoko. To, to co, to na razie nie przeszkadzam i łowimy.
Tak, łowimy. Hej. <laughs>
Dobra, słuchajcie, to może dwa słowa o tym, jak łowię. Ustawiłem się na trzydziestym szóstym metrze. To jest miejsce, w którym nie ma tych najślicznic tutaj, gdzie można zarzucić i nie wejdzie się w, w, w te muszelki tak naprawdę, te pasy muszelek, bo to są takie muszelki. I, i, i co? Łowię na jedną wędkę. Liczę na to, że ta jedna wędka mi wystarczy, że nie będę w stanie się obrobić z nią. Tak chłopaki tutaj mówili, tak ostatnio przynajmniej było. Trzymam za słowo. I na początku posłałem dziesięć takich wałków pomieszanej ziemi razem z zanętą. Zanęta to jest G pięć od Marcela. Do tego sporo dżoka, troszeczkę hakowej, troszeczkę, troszeczkę pinki, troszeczkę białych. Także robactwa po trochu. Aha, i jeszcze czerwone pocięte tutaj za radą Chrisa dosypałem. Chociaż nie za bardzo, nie za bardzo łowię tak zimą, ale trzeba się słuchać mądrzejszych, więc mam nadzieję, że to poskutkuje. Łowię jedną wędkę, tak jak powiedziałem, na razie na haku ochotka, trzy ochotki. Zobaczymy. No jeszcze może zauważyliście, muszę się pochwalić. Dzisiaj łowię na swoim nowym zestawie, to jest debiut mojego kosza, który sobie ostatnio zakupiłem na Black Friday'u i no, nie ukrywam, jak gdyby, że troszeczkę się wykosztowałem, ale myślę, że to posłuży mi lata. Szerzej go omówię troszeczkę, może w innym filmie, tam zrobię taki ala unboxing, albo powiem troszeczkę więcej, dlaczego się na niego zdecydowałem i jakie widzę plusy i jakie minusy, ale na razie muszę przyznać, że naprawdę siedzi się mega. Jest zupełnie inny komfort łowienia. Także miejmy nadzieję, że za tym komfortem łowienia przyjdą również ryby. Jak będą tutaj brania życia, no to najwyżej, ja zazwyczaj wiesz, tak jedenasta się zawijam, ale jak trzeba będzie i będzie super, no to najwyżej zadzwonię do żony i ją jakoś udobrucham, nie? Ale wiesz co, ja myślałem, jest takie łowisko e, ten, e, o,
Już, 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 już.
jest.
Pierwsza rybka, brawo, brawo panowie, bijemy brawo. <laughs>
No, tak, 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 wiem, bo, bo rzuty nie wchodziły.
Staraj się, staraj się, Krzysiu.
Jest coś i chyba nie jest to jakaś tam szpotka, tak mówisz, nie?
Bardzo ładnie. Ale widziałeś, jakie jest branie, tak?
Tak, od razu, no.
To nie jest, to nie ma ceregieli.
No, gigant nie jest, ale, ale jest.
Ale kurde, no od, od takich też żeśmy zaczęli, panie. A tak, chodź, że się chodź nada, tak? Bardzo ładnie. Tak, a masz je w łowisku. I zobacz, zobacz, jaki jest gruby.
Taki leszczyk. Tak jest, mówi, proszę. Że ładnie zaprezentujemy, żeby nie było. Taka rybeczka piękna. Nie wiem ile ma, ale tak czterdzieści będzie.
Ciach! Zazwyczaj do siatki nie wsadzam, ale dzisiaj liczę, że będzie dobry wynik, to przynajmniej jakieś zdjęcia będzie można porobić. No to brania się zaczęły. Miejmy nadzieję, że po tych czterdziestaczkach wejdą też takie dziesięć i dwadzieścia centymetrów większe. Ale i tak już nie jest źle, bo na zero nie będzie. Mi teraz coś trąciło, ale kurczę, tak bardzo subtelnie. Chyba zaraz sobie drugą wędkę wezmę i rozłożę na tego, na po prostu na, na czerwonego też. Ten sam dystans i tyle.
W tamtym roku to byliśmy też tutaj, gdzie dziadek siedział, jak my. Siedzieliśmy tam. Normalnie co rybę to od razu w caban skrybał tu na miejscu. I jeszcze do nas przychodził, się pytał, ile generałów żeśmy nałapali.
Dobra, dorzuciłem sobie drugą wędkę, bo na tą, na tą jedną nie ma jakiś tam tyle brań, żeby nie można było się obrabiać, także druga, ten sam dystans, ale na czerwonego robaczka.
czterdzieści pięć i pół.
Rysiek ciągnie, tam też leszcza.
Pomóc ci? Gonić.
Pokaż, jakiego tam masz leszcza. Taki już fajniejszy, taki jest.
No taki już.
Z pięć dyszek będzie, nie? Fajny Rysio. Jest. Jest. Ale nie jest chyba jakiś taki. Oj, coś że chyba puścił. No.
Przed siódmą to żeśmy zaczęli łowić. Tu jesteśmy, panie, od piątej trzydzieści. I już, już tam było zajęte wszystko.
Przed nią to jeszcze tak, gleba jest leciutko przymrożona.
Jest?
Chociaż nie wiem, czy znowu nie spadło. Tak, chyba znowu spadło.
Wczoraj do kogo nie zadzwoniłem, do kogo nie mówiłem, to poszedł?
Druga ryba spadła, no, ale nie wiem, czy haczyk, czy... Nie, haczyk jest.
Nie. To na czerwonego?
Tak. Dwa brania, ale od razu ryby się spięły. Coś kurczę jest nie halo. Także na razie trzy brania i jedna ryba wyciągnięta. Ale chłopaki teściowo. No to coś tam ruszyło, nie wiem. Dwie wędki łowię teraz, jedną na czerwonego, jedną na ochotkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No mamy zwycięzcę na razie dzisiejszego, dzisiejszego wyjazdu. Fajny, gruby leszcz.
No właśnie.
Czekaj, jest tam, nagrywa się, nagrywa się. Dobra. Dawaj, dawaj. Możesz go tutaj gdzieś tam zaprezentować.
Przed kamerę chcę.
Tutaj gdzieś tam.
Żeby się nie przewrócił najpierw.
Dobra. I co? Wszyscy mamy w takim razie.
<laughs> Mam i ja.
Grzesiek takiego.
Oczywiście, w końcu ja też się tutaj.
Pięknie. Ale już zdradzasz, co jest, bo z piska, z piska mu wychodzi robak. Także taj, taj, tajemnicy nie będzie.
Oczywiście, gnojaczek, dwa gnojaczki założyłem.
Bardzo dobrze. Ja zwyciężę.
Rysiek dzisiaj rozbija bank.
W końcu musi witać ze swoimi rzeczami.
My po jednej rybie, tak naprawdę. A on już chyba, nie wiem, czwartą, piątą, z czego takiego leszcza grubego.
Robi wynik w siatce.
No tak, tak, tak. Na koniec będzie i to nie są moje ryby, proszę, proszę Państwa. Dobra, słuchajcie, donęciłem sobie. Poszło chyba sześć albo siedem takich koszyków, takich szklanek. Ale tym razem nie tworzyłem wałków, tylko po prostu z sypką, sypką tam po prostu dno wyścieliłem. Nie ma dużego uciągu, więc myślę, że to się sprawdzi, czy się sprawdzi. Myślę, że nie jest to jakiś tam wielki błąd. No ale zobaczymy. Na razie, tak jak mówiłem, my tu po jednej rybie, Rysiek rozbija bank. Pokaż tego leszcza tutaj jeszcze tak ładnie. Do, do tej, do kamery. O, takie bydle. Piękny, kolejny. Taki też już myślę, że sześćdziesiątka będzie, nie?
No ale zobacz, w tarce jest.
No.
Widzisz?
Piękne, chyba czekaj, zrobię jakieś zdjęcie ładne.
Ale tak.
Dobra, to dziękuję Ci bardzo. No, papa. Dobra. Czas to pieniądz, kolejna godzina wykupiona.
Damy radę?
Damy radę.
No i piękna współpraca.
To nie da rady, jak my nie damy rady.
Dobra.
Trzymasz?
Dobra.
Jest dobrze, jest gitara. Pokaż swoją zdobycz.
O,
O, piękne lesio.
taki sztukas.
O.
To nie ma co się zastanawiać.
No.
Jest?
Jest. Jest jakiś duży, ale...
No, ja też mam.
O, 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 chodź tu, dziad. O ty. Powie. Skurwysyn.
Dostał turbo po
No ale ja po prostu jestem w szoku, nie? Taki lesio. Drugi dzisiaj. Mój drugi, a w sumie tego sporo. Chris ciągnie rybę. Coś większego?
Wiesz co? Chyba nie. Jakiś szalony, szalony leszcz. O, teraz idzie w moją stronę. Nie chce walczyć. O, teraz poczuł brzeg. Taki czterdziestaczek.
Czyli standardzik, można powiedzieć, dzisiejszy.
Tak.
Pokazuje się. Podbiorę sobie go, czy podoba ci?
Biorę. Zejdę z koszyka. Troszkę mamy tutaj kiepsko z tymi grążelami poumarłymi, ale jakoś sobie dajemy radę.
No. Ale przechodzą przez nie, także spoko.
Tak.
No, kolejna rybka do, kom do kompletu. Pokaż dziada. No, elegancka rybka. Super. Pokaż go. Taki, tak? No, kolejny leszczyk.
Ale...
No nawet wiesz, kolega ma...
O!
Uk.
<laughs> Trafiłem ci koszykiem.
Spoko? Nie wiem gdzie jest, ale...
Zahaczyłem tam.
Ale spoko, przeżyłem. Prawie nastąpił zamach na moją osobę. Tak? Rozumiem, że tak chcesz eliminować konkurencję na zawodach.
Lekkim desantem.
Tak. <laughs> Sąsiada obok koszyka, koszykiem w łeb. To twój, tak? Bo przed chwilą miałem branie, wiesz? To takie przygięcie i nie wiem właśnie, czy to... Opuścić się go jakoś, czy nie wiem. Nie wiem, czy masz nad, czy...
Czekaj, ja nie wiem. Znowu ratunku.
Teamwork.
Jest, okej.
No. E, przytrzymaj.
Okay. Daj mi wędkę swoją. Okej. Okay. I
I zmiana na bociana. No i rewelacja.
jest super. Współpraca na najwyższym poziomie.
Dokładnie.
<laughs>
Case kolejnego. No, piękny lesio. Mam i ja.
siedemdziesiąt. Na uwiecznienie, na uwiecznienie dla dnia.
Niech będzie taki pięćdziesiąt pięć, to będzie dobrze. No fajnie by było, ale kurczę, myślę, że ciężko. Dobra, i taki lesio. Nieduży, ale dosyć waleczny na takie, taką wielkość. Do siaty, a później do wody. Super. No i kolejny piękny, piękny, ale piękny taki złoty, nie?
Zimny leszcz. No, bardzo ładnie ubarwiony, taki ciemniejszy jest niż tamte.
Super. No i takie, takie piękne rybki.
Okej.
szesnaście ponad kilo.
Cyknij mi ze dwie foteczki.
Okay. Już.
Tak, ja też chcę. I szybko, bo sobie Krzysiu to zrobi.
No. I tak, wszystkie rybki, proszę. Ponad szesnaście kilo ryb. Oczywiście wszystkie wracają do wody. Piękny ten tu leszcz, ponad sześćdziesiąt na pewno.
Jak zawsze.
Wow.
Pięknie. Tamte ładne grubaski.
Super są.
Uwielbiam, jak one tak dostojnie odpływają powoli, majestatycznie. To jest wspaniały widok.
Żeby móc po nie przyjechać za kilka dni, nie?
Oczywiście.
Tak jest. No, wychodźcie.
No i super. Wszystkie ryby wróciły, odpływają.
Ile masz tego?
Chłopaki, powiedzcie, jak wam się dzisiaj łowiło.
Dobrze się dzisiaj łowiło, jak to przy wolnej sobocie.
<laughs> Nie no, było fajnie, nie było wiatru, przyjemnie, towarzystwo było świetne, ryba dopisała.
<laughs> Może... Tak.
Mniej niż ostatnio, ale było fantastycznie, naprawdę. Jest ryba, jest fajnie.
Każdy coś połowił, a najwięcej cichy bohater w tle, czyli Rysiek.
Tak, tak. Rysiu?
Tak, tak.
On tam najwięcej.
Cichy bohater
Tak.
Mówię, cichy bohater jesteś, bo najwięcej, najwięcej ryb złowiłeś.
dzisiejszego, dzisiejszego dnia.
On czeka na następne, także ja już się zwinąłem z porażką, spuściłem głowę i czekam na następną przygodę.
No. No nie, no ale tam też już złowiłeś kilka fajnych leszczy.
Nie no, oczywiście, no. Może płocie następne, może leszcze, zobaczymy.
Dokładnie. Dobra panowie, to ja się żegnam. Dzięki wielkie i widzimy się nad wodą następnym razem.
Również dziękujemy, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia, hej.
Dzięki. Dobra, słuchajcie, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wędkowanie. Tak jak widzieliście, ponad szesnaście kilo leszczy, były same leszcze i były same leszcze powyżej czterdziestu, nie było żadnych klepaczków. Tak od czterdziestu do sześćdziesięciu. Myślę, że fajny wynik, można było tutaj połowić, troszeczkę było zimno, ale ja jestem zadowolony. Chłopaki, co prawda, no, co prawda złowiłem najmniej spośród chłopaków, ale i tak uważam wynik za, za udany. Myślę, że Wam się powinno podobać, ponieważ było sporo fajnych ryb. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, łapka w górę. A jeżeli chcecie więcej zobaczyć filmów, a język mi się plączał, takie zimno. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów z zimowego feedera, to zapraszam Was do kliknięcia tego guzika na dole i zostawienia subskrypcji. Także ja kończę na dzisiaj. Dzięki. Na razie. Cześć.